Cześć, witam na kanale AirComPL PneumatykaAutomatyka. Tematem dzisiejszego odcinka będzie przewód, a konkretnie przewód poliuretanowy. Opowiem o jego parametrach technicznych, o miejscach, w których go najczęściej można użyć oraz skupię się na najważniejszych właściwościach tego przewodu. Przewody poliuretanowe to przewody, które najczęściej są używane w naszej branży. Natomiast nie, nie należy się zamykać, że mogą być używane tylko do sprężonego powietrza, gdyż te przewody występują w różnych gałęziach przemysłu i przez nie może przepływać nie tylko powietrze, ale również woda, olej, jak również inne media. Natomiast skupiając się na jego parametrach technicznych, zacząłbym tutaj od średnic. Jeśli chodzi o przewody poliuretanowe, występują w średnicach od trzech do szesnastu milimetrów i tutaj ważna rzecz, ten, ta średnica podawana jest jako średnica zewnętrzna. Dlaczego? No dlatego, że do tego całego systemu są również dobierane złączki i tak, żeby jedno z drugim pasowało, producenci podają średnicę zewnętrzną przewodu. Oczywiście ma on również średnicę wewnętrzną, natomiast no, ona jest różna w zależności od producenta, bo posłużę się tutaj przypadkiem przewodu poliuretanowego osiem, mówię tutaj o średnicy zewnętrznej, występuje w średnicach wewnętrznych sześć, pięć, jak również cztery, w zależności od tego, w jakiej aplikacji ma występować. Kolejny parametr to temperatura pracy i tutaj miłe zaskoczenie, bo przewody poliuretanowe mogą pracować od minus trzydziestu pięciu stopni do plus sześćdziesięciu. Natomiast należy zwrócić uwagę na jeden ważny szczegół, że im ta temperatura wzrasta, tym odporność tego przewodu na ciśnienie jest mniejsza. I tutaj sięgając do tabeli producentów, chociażby firmy Pneuer czy firmy Sanga, mamy powtarzalną informację, że przy maksymalnej temperaturze, czyli oscylującej w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni, wytrzymałość tego przewodu sięga około pięćdziesięciu procent, czyli połowę swojej zadanej wartości taki przewód przy wysokich temperaturach wytrzymuje. Kolejny z parametrów to ciśnienie pracy i przewody poliuretanowe pracują optymalnie w ciśnieniach, które my mamy w pneumatyce, czyli w granicach czterech, pięciu, siedmiu do dziesięciu bar, natomiast ich wytrzymałość jest w wysokości szesnastu bar. Natomiast należy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ciśnienie rozrywające tego przewodu jest razy trzy, czyli weźmy przewód osiem, w tym przypadku jest to przewód osiem na sześć. Jego standardowe ciśnienie pracy to dwanaście bar, natomiast ciśnienie rozrywające mnożymy razy trzy, czyli mamy około trzydziestu sześciu bar. Wtedy taki przewód na pewno ulegnie, e, uszkodzeniu.
Kolejna ważna rzecz, na którą również należy zwrócić uwagę, to już musimy analizować jakby cały obszar, w którym te przewody będą pracowały, a mianowicie dobór odpowiednich złączek. Standardem już od wielu, wielu lat są złączki wtykowe yy, i te przewody, które tutaj Państwu prezentuję, przewody poliuretanowe, są skrojone stricte właśnie do, przewod- do złączek wtykowych. Jest to bardzo szybki montaż i demontaż tego, tego przewodu, no co jakby oszczędza e, czas, a tym samym pieniądze. Wcześniej w przewodach poliuretanowych, polietylenowych, jak i poliamidowych były montowane złączki skręcane. Montowało się je wtedy, gdy te przewody no, nie były do końca kalibrowane. Tak? Kalibrowane, czyli nie zachowywały parametrów tej średnicy zewnętrznej, mogły być jakieś małe odchyłki i wtedy montując taki przewód w złączce wtykowej, no moglibyśmy być narażeni na e, uszkodzenia, na jakby rozłączanie się tej złączki, no, no, generalnie na to, żeby doszło do jakiegoś wypadku i wtedy montowane te przewody, w, przy, jeśli chodzi o złączki e, skręcane, no dawały tą pewność, że ten przewód na pewno nie wyskoczył. Natomiast no, było to dość trudne, monotonne i na pewno zajmowało sporo czasu i żeby taki układ podłączyć, no, producenci wyszli naprzeciw temu i dzisiaj mamy złączki wtykowe, które tak jak już Państwo widzieli pewnie na innych filmach, no, zamontowanie czy też demontaż tego to jest dosłownie ułamek sekundy. Widzimy również, jeśli chodzi o przewody poliuretanowe, że producenci poszli kawałek dalej. Mamy tutaj wszystkie kolory tęczy. Nie ma wprawdzie w kropki, no bo tego nikt nie używa, natomiast widzimy, że tutaj są i w kolorze żółtym, i w kolorze zielonym, czerwonym, niebieskim, czarnym. No naprawdę ta gama kolorów jest dość spora. Ktoś by zapytał po co. Podam to z własnego przykładu, chociażby na montażu u jednego z naszych klientów i zasilania jego wysp zaworowych. Tak? Daliśmy osobne przewody na zasilanie, daliśmy osobne przewody na odbiorniki i wtedy łatwo przy jakiejś mnogości tych przewodów można, że tak powiem, nad tym zapanować, bo jakbyśmy dali tylko i wyłącznie niebieski przewód, no później przy jakichś awariach, przy jakichś ewentualnych serwisach mogą być z tym kłopoty, a tak mamy rozróżnione, jeśli chodzi o kolorystykę. Natomiast z tego miejsca powiem, że powietrze jest zawsze kojarzone z kolorem niebieskim i rzeczywiście myślę, że około dziewięćdziesiąt procent przewodów, które mamy w swojej ofercie, które sprzedajemy naszym klientom, są w kolorze niebieskim. Poliuretan, e, oprócz tego, że występuje w rolkach, tak jak tutaj mamy, jest często również wykorzystywany jako przewód spiralny. Jest to ta, ten sam poliuretan, który tutaj widzicie Państwo na stole, natomiast poddany obróbce termicznej trwale odkształca się w spirale i takie przewody możemy używać chociażby do zasilania narzędzi pneumatycznych.
Przewody poliuretanowe są również odporne na promienie U V. Tylko jedna bardzo ważna rzecz, ten przewód musi być w kolorze czarnym. W związku z tym, że domieszki węgla, które tutaj występują, zabezpieczają ten przewód właśnie przed uszkodzeniami. Mamy instalację narażoną na promienie słoneczne, czyli tak, ten przewód jest przewodem odpornym na starzenie, bo tak jest fachowo to określone. Może paść też pytanie, w jakich obszarach, w jakich branżach to wykorzystać. No tutaj jeśli chodzi o poliuretan, jest naprawdę przewodem uniwersalnym. Trudno tutaj mówić o jakichś dedykowanych branżach, bo no praktycznie tam, gdzie mamy zawór i mamy siłownik, no musimy to w jakiś sposób połączyć, tak? Także czy też pompę próżniową i zawór sterujący, no wszędzie tam, gdzie musimy zasilić sprężonym powietrzem dany układ pomiędzy czymś, co steruje ten układ, a tym, co jest elementem wykonawczym tego układu, no musi nastąpić to połączenie. Także znajdziecie to, ja zawsze podaję taki przykład najprostszy, w zakładach wulkanizacyjnych, ale również w dużych fabrykach, w zakładach przemysłowych, gdzie mamy ogrom elementów, które wykorzystują właśnie sprężone powietrze. Wszędzie tam może być stosowany poliuretan. Jeśli chodzi o przewód poliuretanowy, to tyle. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do odwiedzenia naszej bazy wiedzy, gdzie na pewno znajdziecie artykuły dotyczące między innymi przewodów poliuretanowych. Zapraszam również do komentowania tego odcinka, do zadawania pytań. Chętnie służymy pomocą.